Cześć, z tej strony Windziarz. Chciałem Wam pokazać, jak się gra grę Parki. Wydawnictwo Albi i pokazuję Wam, jak przygotować szybko grę i o co w niej chodzi. Grę gramy cztery rundy, cztery sezony, czyli tak naprawdę cały rok, wiosna, lato, jesień, zima. I naszym celem jest odwiedzenie jak największej liczby parków, bo to nam da punkt zwycięstwa, robienie przy okazji zdjęć i robienie swoich własnych takich podróżniczych celów. Żeby przygotować grę, wykładamy planszę, na planszy umieszczamy. I teraz zacznę od tego, że umieszczamy karty trzy odkryte parków. Karta parku pokazuje piękną ilustrację tego parku, informacje, jakie rzeczy muszę zapłacić, zobaczyć, żeby ten park odwiedzić i otrzymam na koniec gry tyle punktów zwycięstwa. Parki mają wartości od dwóch do czterech punktów. Oprócz tego wykładamy ekwipunek. Ekwipunek to taka fajna rzecz, która będzie pomagała nam w trakcie, w trakcie gry. Wykładamy trzy karty. Każda z tych kart ma w prawym górnym rogu koszt oraz informację, jaką specjalną zdolność nam oferuje. Ta na przykład kompas pozwala nam zwiedzać parki z kosztem o słoneczko i wodę mniej. Dodatkowo tasujemy karty sezonów i wykładamy je tutaj, o nich za chwileczkę powiem, oraz karty manierek. Z tych kart manierek każdy z graczy bierze sobie jedną, czyli tak wygląda moja karta manierki. Ona w tym momencie jest nienapełniona, ma tutaj miejsce na kropelkę wody, a będzie zapełniała mi czerwony zasób. Oprócz rzeczy, które powiedziałem, każdy gracz otrzymuje ognisko w swoim kolorze. Jest ono zapalone, jeżeli jest aktywne, i zgaszone, kiedy jest nieaktywne. Za chwileczkę też powiem, jak ono działa. Dwie karty takich celów, to są takie osobiste bonusy, które, z których wybierzemy sobie jeden z nich i na końcu gry, jeżeli spełnimy ten bonus, otrzymamy te punkty po prawej stronie. Oraz dwóch wędrowców, dwóch pieszych wędrowców, których umieszczamy na początku szlaku. Początek szlaku, koniec szlaku. Obok planszy dobrze postawić sobie tacki z zasobami. Woda, widzicie, las, słońce, góra. Obok mamy w nich też, tych zasobów mamy zdjęcia. Zdjęcie to po prostu po jednej stronie mamy takie ładne zdjęcie jakieś przyrodnicze, a po drugie mamy informację, że z przypomnieniem, że daje nam to jeden punkt zwycięstwa. Teraz bardzo ważne. Przed rozpoczęciem pierwszej rundy, pierwszego sezonu, musimy przygotować ten szlak. Szlak przygotujemy w ten sposób, że początek szlaku i koniec szlaku umieszczamy sobie po lewej i po prawej stronie. Pięć płytek startowych, one oznaczone są takim jednym namiocikiem, tasujemy z jedną losową płytką ze znacznikiem e, z gwiazdką. Bardzo ważne, jeżeli gracie więcej osób niż e, cztery, to do tych podstawowych płytek musicie dodać taką, która ma napisane cztery plus. Tasujemy te płytki, a następnie układamy je pomiędzy startem a końcem szlaku. Czyli co grę macie szansę, że po pierwsze ten dodatkowy Dodatkowa płytka będzie inna, plus układ będzie różny. Pierwszy gracz otrzymuje taką złotą, złotą metalową odznakę, żeby znaczyć, że jest pierwszym graczem. Gracz ostatni, w tym przypadku drugi, otrzymuje aparat. Wszystko. Jesteście przygotowani do gry. Jak wygląda gra? Gra wygląda w ten sposób, że na początku, przed każdym sezonem, czytamy sobie, co będzie robić karta sezonu. Karta sezonu mówi nam, że jeżeli zdobywasz las, zielony zasób, to zdobędziesz też wodę. I pokazuje nam, jak mamy ułożyć zasoby na planszy. To znaczy, od, począwszy od drugiej, czyli nie od pierwszej, ale od drugiej płytki, kładziemy je, te zasoby w takim wzorcu jak na karcie, czyli woda, woda, słoneczko. I znowu woda, woda i słoneczko. Te karty będą się różnić, będą nam dawać różne zdolności i ten wzór też będzie inny. Teraz jesteśmy gotowi do rozpoczęcia gry. Począwszy od pierwszego gracza, każdy gracz w swojej turze porusza swój, swojego pierwszego wędrowca na jedno dowolne pole znajdujące się po jego prawej stronie, puste pole. Czyli mogę pójść na to, na to, na to, na dowolne pole. Jeżeli idę na pole, to wykonuję jego akcję i potem swój ruch wykonuje w tym przypadku drugi gracz. On może znowu wybrać dowolne pole. Jeżeli chciałby wejść na pole, na którym jest inny mipel, musi zgasić ognisko. To znaczy obrócić ten żeton na drugą stronę, wtedy może wejść na pole, które jest zajęte przez innego gracza. Może to zrobić raz na sezon, czyli cztery razy w ciągu gry. Co robią pola, czyli jakie rzeczy nam dają? Jeżeli wchodzimy na pole i na nim coś leży, to bierzemy oczywiście, co na nim leży i bierzemy zasoby, które są na dole napisane, narysowane. W tym przypadku wejście na to pole pozwoliłoby mi wziąć tę wodę i dwa znaczniki słoneczka. Wszystko. Odkładam je do siebie i swoją turę rozgrywa kolejny gracz. Mamy też specjalne pola. Po pierwsze, tutaj mogę oddać dowolny znacznik, aby zdobyć znacznik przyrody. Znacznik przyrody to takie ładne brązowe znaczniki, które są jokerami, czyli zastępują dowolny inny zasób. Tutaj widzicie, biorę wodę, skałę, las. Tutaj, to jest bardzo ciekawe też, mogę dobrać manierkę, czyli wziąć sobie drugą manierkę, albo, i to jest ważne, ważne, oddać dwa dowolne znaczniki zasobów i żeby zrobić zdjęcie. I bardzo ważne, przejąć aparat. Czyli idąc tutaj na przykład swoim drugim miplem, wziąłbym słoneczko i na przykład mógłbym zapłacić dwa słoneczka, żeby zrobić zdjęcie, czyli biorę sobie zdjęcie, które umieszczam przed sobą i zabieram aparat. I to jest jakby koniec mojej, mojego działania na tym kafelku.
Oprócz tego na tych dodatkowych kafelkach możecie mieć taką, e, taką rzecz jak zarezerwuj lub zwiedź park, to zaraz powiem, kup kartę ekwipunku, czyli zapłać słoneczka, żeby wziąć sobie kartę ekwipunku. To jest bardzo ciekawe. Oddaj dowolny znacznik i zdobądź dowolny znacznik, ale nie można wymieniać tych jokerów w tym przypadku. I można zrobić to dwa razy. I to też jest bardzo ciekawe. Oddaj jeden znacznik wody, aby skopiować akcję z innego miejsca zajmowanego przez turystę. Także takie są e, specjalne mm, e, miejsca. No i tak sobie będziemy chodzić. Chodzimy sobie do momentu, kiedy gracze będą przesuwać się na ostatnią płytkę, na tą płytkę końca szlaku. Co pozwala nam, w zależności od tego, gdzie umieścimy swojego mipla, będziemy wy- mogli wykonać taką, taką akcję. I teraz akcja pierwsza, czyli ta, to jest rezerwacja parku. Mogę wybrać jeden z trzech dostępnych parków, dołu, idąc, i zarezerwować go, czyli nikt go nie będzie mógł wykonać oprócz mnie. Dodatkowo pierwsza osoba, która tu pójdzie, będzie pierwszym graczem w przyszłej turze. Czyli pierwsza osoba położy go tutaj, zarezerwuje sobie park, a potem na przykład ktoś inny może sobie zarezerwować park. Teraz tutaj, jeżeli jesteś tu pierwszy, to taniej em, o jeden słoneczko możesz kupić wybraną kartę ekwipunku. Jak gramy w czterech graczy, dwie pierwsze, dwa pierwsze miple będą mogły to zrobić. Ale ogólnie pójście tutaj pozwala nam kupić jedną z dostępnych trzech kart ekwipunku. Ostatnie miejsce to zwiedzenie parku. Możemy oddać do zasobów to, co jest napisane na, na tej karcie parku, wziąć taki, taką kartę i na końcu otrzymać tyle punktów. Pamiętając o specjalnych swoich jakichś tam zniżkach, bo na przykład wiemy, że, że w tym przypadku, gdybym miał taki, taki kompas, no to płacę mniej o słoneczko czy o wodę. Albo na przykład, jeżeli, nie wiem, karta sezonu będzie mówiła, że mam jakieś specjalne zniżki. Ważne jest to, że jak tak sobie będziemy chodzić, to w końcu dojdzie do takiej sytuacji, że tylko jeden mipel będzie na, na szlaku. Jeżeli tak się zdarzy, to w takim przypadku ten jeden mipel musi zostać przeniesiony, czyli nie można jakby tak przejść po kolei po tym szlaku, tylko trzeba go przenieść na płytkę końcową. Bardzo ważne jest to, że w kolejnej turze, a i teraz ważne, na końcu tury ten gracz, który ma Aparat może za darmo wykonać na końcu tury jeden, zapłacić jeden znacznik dowolny, żeby zrobić sobie zdjęcie. Znaczników możemy mieć dwanaście maksymalnie, czyli jeżeli mamy więcej niż dwanaście, będziemy musieli oddać. No i nie powiedziałem Wam jeszcze o karcie manierki. Jeżeli zdobywamy znacznik wody, czyli na przykład, nie wiem, wchodzę na takie, na takie pole i zdobywam ten znacznik wody plus dwa kolejne, mogę od razu na manierce, czyli napełnić ją i położyć tutaj znacznik wody. Jeżeli to zrobię, otrzymam to, co pozwala mi zrobić manierkę. Opis tych rzeczy znajduje się w instrukcji, więc nie będę Wam tutaj tłumaczył. To są bardzo proste jakieś takie rzeczy typu weź coś, zamień coś i tak dalej, i tak dalej. Gdy skończy się, e, gdy skończy się sezon, wszystkie ogniska, które były, wszystkie manierki są opróżniane, wszystkie ogniska, które były zgaszone, znowu się zapalają. Zdejmujemy ewentualnie znaczniki, jeżeli takie będą, chociaż wątpię, żeby takie były. Bierzemy wszystkie miple, przekładamy na początek szlaku. Te płytki bierzemy wszystkie, zbieramy. Dokładamy do nich jedną losową z, z tych, które nie weszły na początku gry. Tasujemy i znowu układamy planszę. Jak widzicie, jej wygląd będzie zgoła odmienny. I o, i plansza nam się robi dłuższa, czyli co rundę będzie ona o jeden dłuższa. Zmieniamy kartę sezonu, czytamy, co robi nowa karta sezonu, ujawniamy ten, ten, ten pattern z, ze znaczników, które jest wskazane na karcie i gramy kolejny sezon. No i tak gra, gramy cztery sezony. Na końcu gry otrzymujemy punkty, które mamy widoczne z odwiedzonych parków, z zrobionych zdjęć i punkty bonusowe, jeżeli udało nam się spełnić kartę celu. Jak widzicie, bardzo proste zasady, bo tak naprawdę mamy tutaj porusz się, wykonaj akcję i tak naprawdę niewiele tutaj trzeba kombinować. Ja tylko Wam pokażę jeszcze, bo mamy tutaj jeszcze różne warianty. Mamy też rozgrywkę trybu solo. To, co mi się podoba, to zasady są bardzo prosto wyłuszczone właśnie na, na krótkiej instrukcji. I co jest też bardzo fajne, w grze znajdziecie taki skrót zasad, gdybyście mieli zapomnieli albo nie wiedzieli, o co chodzi, żeby nie gmerać w instrukcji, pokrótce macie opisane wszystkie rzeczy, czyli co robią ogniska, co robi ostatni turysta na szlaku, jak działają przyroda i tak dalej, i tak dalej. Bardzo proste, schematycznie opisana rozgrywka.
Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że rozjaśniłem Wam, w jaki sposób gra się w grę Parki. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie. Postaram się Wam na nie odpowiedzieć. Dzięki i do zobaczenia.